Witam was moi, moi, moi drodzy oglądacze nieliczni. Dziennik pokładowy Zielonego Szerszenia. Na pokładzie kapitan Jaromir i sierżant Luna. Ogarnęliśmy się, jest godzina jedenasta czterdzieści pięć. Ech. Na jedzenie jesteśmy, Luna? Jesteśmy, nie? Wciągnąłem sobie sześć jajeczek gotowanych. Luna to co zawsze swoje tam. Trochę się obmyłem. No i niestety Luna chyba zaczęła mi kłaczyć, albo to od tej mors-, morskiej wody. Po prostu, e, no, jest katastrofa. Czyściłem trochę samochód, ale tutaj nie wiem, czy będzie widać na polu pełno kłaków Luny. Gdzieś tutaj zaraz pójdziemy. O, o, tu jest pięknie. Tu jest tak cudownie pięknie. Nie wiem, czy to będzie widać, bo ja nie widzę teraz, słońce mi świeci. Tu i tu. I tak sobie Lunka kłaczy. No ale co? Teraz tam do tyłu jedziemy. O, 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 tam, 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 tam. Nie, tam, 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 tam. O, tam, nie, tam, o, tam, tam, dokładnie tam. Dokładnie tam, gdzie pokazuję, do Agi i do Patryka. Tam sobie ustawię samochód na dzień i ruszamy chyba na plażę, bo pogoda fajna, słoneczko świeci. Ach, panel mi się ładuje. Elegancko podaje prąd, także sobie podładowałem, e, komórki i no, rano sobie tam trochę włączyłem laptopa i poglądałem różne duperele. Także odpoczywamy. Wczoraj byliśmy na poszukiwaniach, poszukiwaniach wieczorem. Mm, e, jest chyba filmik, poszedł już, także myślę, że jest fajny i dzisiaj wieczorem też pójdziemy chyba. Wczoraj spotkaliśmy znajomych. <laughs> Zna-, znajomych z Lubonia, także pozdrawiam ich, jak oglądają. No i do usłyszenia, do następnego filmiku. Na razie, pa.